Znaczy się tak, dzisiaj o pokazywaniu gołych ludzi małym dzieciom, o politycznych kłamstwach i kłamstewkach i o paru statystykach.
Co?
No, czyli w sumie tak jak zwykle w tym programie. Dziś proponuję zacząć od Danii, gdzie telewizja stwierdziła, że świetnym, doskonałym wręcz pomysłem będzie stworzenie programu, w którym dzieciom pokażemy nagich ludzi. Ultra Strips Down, bo tak się nazywa program, no miało być teoretycznie narzędziem ruchu Body Positive, to znaczy miał niejako oswajać dzieciaki z tym, że ludzie no, nie wyglądają tak jak w hollywoodzkich filmach, to znaczy no, mają różne defekty i tak dalej. Tylko chyba sami wyczuwacie, z czym ludzie mają problem. Fakt, że formuła programu polega dosłownie na tym, aby na żywo dzieciom pokazać nagiego człowieka, nie podoba się po prostu miejscowym rodzicom. Jednakże, jak już większość krajów skandynawskich przyjęła sobie taką filozofię, tak i Dania twierdzi, że no, program może polecieć, bo była zgoda w telewizji, a oburzenie rodziców, no przynajmniej na razie jest, no powiedzmy, w takim stanie zawieszenia. Program niby można byłoby zdjąć, ale czy to się stanie? No, ktoś wyżej niż rodzice musi zadecydować. A jeśli chodzi o małe kłamstewka, to, to, to dzisiaj się proponuję przyjrzeć Chinom, które, no cóż, stwierdziły sobie, że będą krajem bezemisyjnym. I to za czterdzieści lat. W swoim płomiennym przemówieniu przywódca Chin stwierdził, że no, pandemia koronawirusa pokazuje nam bardziej niż dobitnie, że powinniśmy zadbać o siebie, ale dbanie o siebie ma polegać także na ratowaniu planety. Także Chiny chcą dać <clears throat> dobry przykład reszcie świata. Nie trzeba tutaj chyba dodawać, że większość analityków i obserwatorów całego tego sektora energetycznego stwierdziła, że wiecie, to jest chyba taki troszeczkę bullshit. No bo jak się przyjrzymy twardym statystykom, to od roku dziewięćdziesiątego dziewiątego do dwa tysiące dziewiętnastego jedyne co zrobiły Chiny w zakresie energetyki, to potroiły swoją emisyjność, jeśli przyjrzeć się danym dotyczącym C O dwa. I nikt tak naprawdę nie wierzy w pozytywne zmiany, bowiem Chińczycy masowo budują elektrownie oparte o węgiel, średnio chętnie inwestują w atom, tłumacząc się wysokimi kosztami początkowymi. No i wiecie, następny news pokaże bardziej niż dobitnie, że Chińczykom tak naprawdę no, nie zależy na tym, aby ratować planetę albo dać jakąś odrobinę wolności pewnym grupom. Dlaczego o wolności wspomniałem? Bo Ukochany naród chiński stwierdził, że cóż, w imię budowania społeczeństwa, które będzie radowało się z owoców swojej pracy, przesiedli pół miliona Tybetańczyków. I nie, to nie jest żaden clickbait. Dosłownie władze chińskie stwierdziły, mamy Tybet, kontrolujemy go, ale to jest taki, wiecie, no, naród nam troszeczkę niesprzyjający. Hmm, ciekawe czemu. Tak czy inaczej Chińczycy, wzorując się troszeczkę na tym, co robią już na przykład z Ujgurami, no, stwierdzili, że sobie będą przesiedlać tych ludzi i ich reedukować celem zbudowania bardziej spójnego społeczeństwa. W ogóle rząd chiński bardzo ładnie tłumaczy, dlaczego to, co robi, jest dobre. Twierdzi, że no, ci Tybetańczycy muszą poczuć troskę Komitetu Centralnego. To chyba taki jeden z tych, wiecie, niedobrych dotyków. W ogóle, czy ktoś jeszcze pamięta aferę Cambridge Analitica? Na pewno pamięta, bo na tym kanale przywołujemy ją co parę materiałów. Otóż ex-szefo Cambridge Analitica za to, że wpadł, no, dostał wyrok od Sądu Najwyższego Wielkiej Brytanii, który zakazuje mu szefowania w jakiejkolwiek firmie przez kilka najbliższych lat. Tłumacząc, że zachowania ex-szefa firmy były potencjalnie nieetyczne, stwierdzono, że cóż, trzeba zrobić jedno, zakazać mu szefowania i problem na pewno zniknie. Ale myślę, że z tej całej historii płynie tak naprawdę inna puenta. Jak już grzebiesz w mikrotargetowaniu behawioralnym, jak już próbujesz ustalić, jakimi kanałami dochodzić do potencjalnych wyborców, to rób to tak, żeby cię nie złapali. A jeszcze zostając przy Wielkiej Brytanii, no to mamy oficjalnie drugi kraj, który ponownie wprowadza lockdown po Izraelu. Tylko tutaj przyczyny nie są już tak polityczne jak przy okazji Izraela, a faktycznie pandemiczne. Zapewne wielu z Was jeszcze pamięta, że Wielka Brytania na samym początku pandemii była jednym z tych krajów, który stwierdził bezpieczeństwo, jakieś tam zalecenia sanitarne. A po co? A na co to komu? A komu to potrzebne? No i nie uwierzycie, zaczęło tam trochę ludzi się zarażać i umierać. W związku z tym ponownie zamykane są niektóre placówki, puby wieczorami muszą być zamknięte do dziesiątej, zgromadzenia w ramach, nie wiem, świąt, urodzin, ślubów ograniczone. No i pytanie, czy jeszcze jakieś kraje europejskie pójdą przykładem Wielkiej Brytanii. Z jednej strony nikt chyba tak na naszym kontynencie nie dostał po tyłku jak Brytyjczycy, no ale z drugiej strony wiele, wiele, wiele ekspertów mówi już o tym, że no idzie jednak ta druga fala pandemii i musimy się liczyć z takim scenariuszem. A teraz pora na małą informację wziętą prosto z kina. Pamiętacie Skazanego na Shawshank? Pamiętacie niesamowitą historię ucieczki ze więzienia po dwudziestu latach odsiadywania kary? Cóż, ktoś stwierdził, że zrobi taki lekki reboocik.
W świecie realnym. Otóż w Indonezji, w Dżakarcie dokładniej, zwiał właśnie gość, który był skazany na śmierć. Za co? No, za rzecz śmiertelnie według rządu miejscowego niebezpieczną, a więc przemyt stu trzydziestu pięciu kilogramów metamfetaminy. Chińczyk jednak, po tym jak już go skazano na śmierć, po tym jak już sobie no, siedział w celi, stwierdził, że no, nie będzie siedział z założonymi rękami i zaczął kopać tunel, który miał się łączyć z kanalizacją miejską. Jak się okazało, zgrał to wszystko tak doskonale, że zwiał. Nikt nie wie, gdzie jest. A władze Indonezji wydały za nim list gończy, który no, zaczął już działać w skali międzynarodowej. Także wydaje się być to niezłą historią na jakiś dobry blockbuster letni, ale mam też wrażenie, że tak naprawdę cała ta przygoda zaczyna się teraz, no bo uciec to jedno, ale pozostać niewykrytym po ucieczce to już drugie. W tym programie to ja sobie bardzo lubię jeździć po U S A i chyba naprawdę posłucham niektórych komentarzy, zbiorę kiedyś to w kupę i zrobię taki materiał o tym, dlaczego Ameryka upada dwa K dwadzieścia i potem będę mógł robić reedycję co rok. Ale na poważnie mamy teraz do czynienia z bardzo ciekawym badaniem statystycznym, które, no, jakbym jeszcze mało dobitnie to pokazał, pokazuje, dlaczego system amerykański jest, no, tak przegniły i dlaczego teraz wydaje się upadać. Otóż przeanalizowano, jak wiele z omyłkowo wydanych wyroków jest spowodowane przez jakie czynniki. No i okazuje się, że ponad pięćdziesiąt procent przypadków, gdzie skazujemy osobę niesłusznie, jest spowodowana tym, że zrąbali to rządzący. Albo policja, albo sądy i prokuratura. trzydzieści cztery procent przypadków skazania niesłusznie przez władzę jest spowodowane przez działanie policji, która, jak już w jakimś materiale zaznaczałem, no tak ma trochę na pieńku z systemem, który ma potem osądzać tych ludzi. W związku z tym wykazuje się dość ostrą brutalnością i no, chce doprowadzić do zamknięcia ludzi, których już złapaliśmy, na możliwie jak najdłużej. Ale z drugiej strony bardzo interesujące jest to, czego dowiedzieliśmy się o prokuraturze amerykańskiej, w ogóle o systemie sądowniczym, który, no, jak się ogląda jakieś seriale pokroju, nie wiem, Better Call Saula, to się wydaje, że to jest, wiecie, coś w rodzaju pogadamy sobie, rączka ręczkę myje i tak naprawdę poza ławami sędziowskimi ustalimy, jaki będzie wyrok. Wiecie, jak to była jeszcze fikcja telewizyjna, to było w miarę w porządku, ale teraz wychodzi na to, że faktycznie coś takiego się dzieje, że przez zaniedbania albo dogadywanie się zakulisowe niesłusznie zamykamy ludzi.
To, żeby już tej Ameryki tak zupełnie nie pogrążać, żeby zobaczyć jakieś światełko w tunelu, to pojawiło się drugie bardzo ciekawe badanie, które wskazuje, jak na Amerykę wpłynęła powszechna legalizacja związków jednopłciowych. Dane pokazują, że no, zaskakujące, ale liczba takich oficjalnie zarejestrowanych związków wzrosła i to dość drastycznie, bowiem no, mamy już ich tam niemalże milion w całym kraju, ale pokazuje jeszcze bardzo ciekawe informacje dotyczące zarobków tychże małżeństw. Otóż, jak się okazuje, pary jednopłciowe częściej zarabiają więcej od tych jednopłciowych, a jeśli przyjrzeć się różnicom między związkami lesbijek i gejów, to właśnie geje wygrywają, zarabiając średnio ponad sto tysięcy dolców rocznie. Czy to oznacza, że takie małżeństwa są, nie wiem, obiektywnie lepsze, czy lepiej radzą sobie z zarządzaniem pieniędzmi? No, sami badacze wskazują, że statystyka jest dość ogólna i w tej grupie również znajdziemy ludzi ogromnego sukcesu albo jakieś wielkie patologie, ale przyczyn doszukują się tak naprawdę gdzie indziej. Podobno głównym czynnikiem jest fakt, że większość tych małżeństw jest zawierana w dużych miastach, gdzie generalnie dominują ludzie, którzy, no cóż, muszą przeżyć w dżungli korporacyjnej. W związku z tym muszą być już na jakichś stanowiskach, muszą zarabiać więcej. No po prostu trafiło na demografię, która jest silniej konkurencyjna. Czy ten trend się utrzyma? Nie wiadomo. Prawdopodobnie, bo przynajmniej tak wskazywali niektórzy przy okazji tych badań, te statystyki mogą się zmienić wraz ze wzrastaniem akceptowalności takich związków na prowincji, gdzie prace generalnie są mniej płatne i spokojniejsze. Tak więc, no póki co wiemy, że mamy dużo par jednopłciowych w dużych miastach i, i że w dużych miastach się dużo zarabia. Wiecie, ja bardzo nie lubię, jak ludzie krzyczą, że w Polsce to mamy państwo wyznaniowe, które już, nie wiem, no prawdopodobnie trzęsie rządem i gdzieś tam zakulisowo tworzy jakieś, wiecie, takie ukryte imperium, które tak naprawdę za wszystkie sznurki pociąga. Tymczasem mamy taką Nigerię, gdzie w wyniku kłótni dwóch nastoletnich chłopców jeden z nich trafia do więzienia, no i grozi mu kara śmierci. UNICEF zainteresował się tą sprawą, bowiem okazało się, że skazanie tego nastolatka, dokładniej trzynastolatka, było spowodowane tym, że pokłócił się z kolegą, coś tam złego powiedział o Mahomecie, ten kolega doniósł, no i właśnie, wszczęto proces. W wyniku tego procesu chłopak mógł być nawet zabity, ale że to było dziecko, no to stwierdzono, że załagodzimy wyrok i wrzucono go do pierdla na zaledwie dziesięć lat. UNICEF oczywiście odwołuje się także od tej decyzji, twierdząc, że za coś takiego po prostu nie powinno się wsadzać do więzień, ale wiecie, to jest właśnie ta taka bardzo typowa cecha państw wyznaniowych. One mają gdzieś standardy międzynarodowe. Liczy się to, jak ktoś kiedyś zinterpretował święte pisma i, no cóż, liczy się także to, w jaki terroryzujący sposób zacznie imputować te prawa na populację, którą się rządzi.
A na naszym podwórku co tam ostatnio? No, wiemy, że się tam Kaczyński pokłócił z Ziobro, że to groziło rozwaleniem się rządu, ale widzę, że to jednak nie jest ten przypadek i po tygodniu mogę już wprost powiedzieć. Mamy tu do czynienia z kolejnym Gowinem. Tak dla rozjaśnienia, wiele materiałów temu, kiedy rząd miał się rozpadać w wyniku tych nieszczęsnych wyborów korespondencyjnych, to właśnie Gowin stanął jak, wiecie, ten gość z obrazu, rozdarł se koszulę i mówi, ja nie pozwolę. Ale potem się okazało, że tam no, Gowin zszedł ze stołka, kogoś innego na jego miejsce posadzono, koalicja rządząca była utrzymana, no i end of the story. I teraz z Ziobro teoretycznie będziemy mieli to samo, bo padła informacja, że te rozmowy wewnątrzkoalicyjne dobiegają końca i ponoć no, Kaczyński ma zostać ministrem. Wiecie, nie dostanie też takiej przeciętnej teki ministerialnej, bowiem ma być szefem specjalnie utworzonego dla niego ciała, które no może raczej więcej niż nie może. Ma być bowiem szefem tak zwanego Komitetu do Spraw Bezpieczeństwa, w którego skład będzie wchodziło między innymi M O N i M S W I A. No i to ponoć ma jeszcze pomóc Ministerstwu Sprawiedliwości działać lepiej. Wiecie, jak się koncentruje tyle władzy w rękach jednej osoby, a następnie mówi się, że no mamy nadzieję, że dzięki temu system sprawiedliwości będzie działał lepiej, ja bym się trochę bał. A jakby jeszcze tego było mało, to jeszcze tak wiecie, ten, na czubek tego torcika wicepremier Kaczyński. Kaczyński wicepremier. No. I wiecie, prawda jest teraz taka, że jak się spojrzy z tej perspektywy, to cała ta burda wewnątrz koalicji rządzącej, no, była spowodowana przez dwa czynniki. Pierwszy to to, że no, ktoś chciał sobie poprzesuwać po prostu jakoś tam układ sił wewnątrz, ale jest drugi, dużo ważniejszy czynnik. Otóż tego typu akcje umożliwiły władzy, no oczywiście, przepchnięcie kilku podateczków. Nie będzie już ulgi abolicyjnej, sprowadzane samochody opodatkujemy, podniesiemy sobie już jakieś inne daniny. No tak, parę tego typu zapisów przeszło w czasie, jak tam wszystkie media śledziły to, jak oni się tam kłócą, jak tam wystawały przed tą siedzibą PiSu. No i fajnie, no widać, że goście, tak mam wrażenie, odbili się od dna. Prawdopodobnie do ich szefostwa wrócił ktoś, kto zna się na P R-ze medialnym czy politycznym, no i powiedział, słuchajcie, trzeba odwalić bardzo grubą imbę, w wyniku której te media, wiecie, popatrzą się tak, tak bardziej na nas, a my w tym czasie tak po cichutku, opłaty, no bo przecież nie podatki, opłaty, one się będą utożsamiać jako opłaty, to, to są tylko opłaty, żadne tam podatki. No ja już chyba wszystko powiedziałem. A nie, bo jeszcze ta.
Białoruś. Na Białorusi zaś mieliśmy już oficjalne zaprzysiężenie wiecznie panującego prezydenta Łukaszenki. No i wiecie, fakt, że zrobił to w ukryciu, już nam coś sugeruje, że sytuacja w kraju jest wciąż bardzo niestabilna, że nawet władza boi się rozjuszonych tłumów. Ba, w momencie jak padła w ogóle ta informacja, to znowu rozpętały się duże protesty, w wyniku których milicja aresztowała dwieście pięćdziesiąt dziewięć osób. W ogóle całkiem zabawne jest to, że w doniesieniach informuje się o tym, że milicja użyła tylko armatek wodnych. No, dla mnie to już o czymś świadczy. Ale jakby tego było jeszcze mało, no to władzy białoruskiej nie dość jeszcze władzy w realnym świecie i będzie chciała wpływać na ten cyfrowy. Otóż prokurator generalny Białorusi zapowiedział, że nikt, podkreślmy to, nikt biorący udział w protestach nie pozostanie bezkarny i w związku z tym planuje stworzenie specjalnego algorytmu, który będzie w stanie identyfikować twarze z nagrań protestów, no i w ten sposób ułatwi miejscowemu systemowi sprawiedliwości zamykanie tego typu ludzi. Także tak, Białoruś wraca do radzieckich korzeni, w Polsce w sumie też na to wygląda. No powiem Wam tak, ten ostatni tydzień się rysuje w takich, bym raczej powiedział, no, czerwonych barwach.